Jak wiecie, postanowiłem nie sprzedawać Aeroxa i mam zamiar po prostu <clears throat> zrobić mu nowy silnik, a tamten silnik, który teraz jest, pójdzie do projektu mojego Spitro w przyszłości. Jak widzicie, mam tutaj taką kupkę nieszczęścia, czyli kilka sztuk silników, które sobie specjalnie kupowałem za dawnych czasów. No i ten od Malaguti bodajże ma hamulec bębnowy, a ja akurat wyjątkowo chcę zrobić Spitro nie na kołach od Aeroxa, tylko chcę go zrobić na kołach od Boostera. Więc jeżeli ten karter jest z bębnem, to to będzie moja przyszła baza do Spitro. A w tej chwili też mam tutaj stary blok od stary karter od Aeroxa i ten karter posłuży mi teraz za bazę do zrobienia nowego silnika. Nie jest idealny, bo tutaj ma, chyba tutaj jak przewalał się przez te wszystkie lata u mnie w tych magazynach, w cudzysłowie, to się trochę uszkodził, ale tutaj to miejsce uszkodzenia zupełnie nie przeszkadza. Będzie miał wentylację przynajmniej jakąkolwiek. Zupełnie mi to nie przeszkadza. Także wezmę ten karter i powoli będzie bazą do naszego projektu. Także silnik wyciągnięty. Obudowa przednia wyciągnięta. Akurat widać Malaguti, ale kopka jest, wszystko jest. Karter tutaj uszkodzony. Nie przeszkadza zbytnio, to jest tam kawałek. Chyba nie cały. Nie, cały. Czyli tak naprawdę jakbym się uparł, to mógłbym go chcieć spawać, ale się nie upieram. Niech se będzie. To jest i tak baza do zabawy.
W tym silniku mam zamiar wykorzystać większość części, które po prostu mam. Chcę spróbować zbudować silnik tanio i dobrze, ale w miarę oszczędnie. Więc zastosuję cylinder, który mam, nie ten, tylko Stage6, który mam, który kupiłem z tym boosterem oryginalnie. Wał, który był z boosterem. Przepraszam, też z Aeroxem. Tam chyba był akurat Dopplera wał jakiś. Pompę użyję tą albo tamtą, zależnie, która będzie mi pasowała. Nie wiem, czy to jest, muszę też sprawdzić, która wersja tam jest magneta, czy ta co tutaj, to wtedy wykorzystam tą. Jak nie, to wezmę, wyciągnę tą starą wersję. Jedyne nowe rzeczy, jakie będę używał, to będą łożyska i uszczelniacze. No i to. Postanowiłem, że nie mam do takiego silnika, więc kupiłem. Już pewnie widzicie, co to jest. Dobra, i zobaczmy w środku. Muszę cofnąć o to tak. Jest to, słuchajcie, Yasuni w wersji Z. Dear Customer. 30 września został wyprodukowany. Roku pamiętnego. Napadł wróg na Polskę, nie wiedzieć dlaczego. Dobra. O, jakie tutaj cuda jeszcze z poprzednim chyba takiego nie miałem, aż tylu naklejek.
Boję się, że mi to wszystko ucieknie. Dlatego też kleję obejmą. Sam wydech wersji Z różni się od wersji R, a na pewno od Carrery, którą mam w boosterze, tym, że jedną ręką sobie w dupę można wsadzić. Patrzcie, tutaj jest ta część nie spawana z takich kółeczek, tylko jest po prostu spawana z kształtek. Tutaj też nie zdejmowany jest wydech jeszcze tutaj na sprężynkach, tylko już jest normalnie przyspawany. Tutaj oczywiście blokada. Ten wydech jest homologowany. Patrzcie, nówka sztuka. Już z rdzą. Zalakierowaną zresztą. Także Hiszpanie trochę odpieprzają maniany. Tak samo. Tak naprawdę to wydech jest według mojego doświadczenia jest do ponownego lakierowania od razu. Najlepiej go lekko przeczyścić i drugi raz polakierować i utwardzić ten lakier, dlatego że potem rdzewieje jak zbój. Dobra, zobaczmy samą końcówkę. Ja kupuję zawsze aluminiowy. Lubię właśnie wersję aluminium. Mogłem kupić w tej samej cenie karbon, albo żółty karbon, albo czarny karbon, albo czarny aluminium. Wybrałem standardowo srebrny. Ja lubię tę wersję. Tutaj też powinna być zaślepka i jest. To jest druga część powodująca, że ten wydech jest homologowany i że ma ograniczenia zgodne z tym, co tam Unia Europejska chce. Także jeżeli ktoś chce jeździć po torze, to wtedy musi wyrwać tu i wyrwać tu.
Dobra, więc tak, mamy karter, mamy wydech. W kupce nieszczęścia. Nie będę Wam na razie pokazywał, bo stoi samochód i nie dostanę się tam. Później to sfilmuję. Mamy resztę komponentów. Muszę zobaczyć, czy mam łożyska i uszczelniacze. I w najbliższym czasie zaczniemy produkować kolejny silnik. A że będziemy go robili od podstaw, to każdy majster klepka będzie mógł się zapoznać z podstawami i przy odrobinie dobrej chęci sam sobie taki silniczek wyremontuje. Także zapraszam Was na cykl filmików poświęcony budowie silnika do Aeroxa w specyfikacji Street Race, dlatego że już nie chcę robić stricte wyścigowego, bo mam już taki jeden i jest za wściekły do normalnej jazdy po ulicy, za dużo paliwa zżera, nadaje się na tor jak najbardziej. Ale tak do normalnej jazdy to no co to za frajda, że kiedy się boisz odkręcić manetkę, bo w każdej chwili może iść po prostu na tylne koło i nieszczęście gotowe. A tutaj powinien brać od dołu, zastosuję gaźnik maksymalnie 21, a nie wiem czy nie 17,5 i będzie aeroksik do codziennej jazdy. Także życzę Wam miłego dnia i czekajcie na kolejne odcinki. Nara.